Witam! Z tej strony Wiktornex, a dzisiaj odcinek, który zapowiadałem gdzieś na karcie społeczność, czyli odcinek porównywania karabinu snajperskiego i łowcy. Po co robię taki film? Nie wiem, bo content. A tak naprawdę ogólnie chciałem porównać te dwie bronie, bo zauważyłem tendencję do tego, że łowca jest bardzo pomijaną bronią i uważany jest za o wiele gorszy karabin snajperski, jakby można tak powiedzieć, no, tak jakby. A tak naprawdę można tutaj parę rzeczy porównać i powiedzieć, która jest lepsza, więc zapraszam Was do oglądania. A więc zacznijmy od opisania statystyk karabinu snajperskiego. I pewnie wielu z Was je zna, ale i tak je przytoczę, bo potem będą, nie wiem, jakiś problem <laughs> będzie potem. Więc tak, bazowe obrażenia tej oto broni to od 50 do 150 to są bazowe obrażenia, które zadajecie no, w ciało, czyli po naładowaniu tych od 0 do 100% tego całego paska macie po prostu albo 50, albo 150 w ciało. Krytyczne obrażenia to od 150 do 450. Krytyczne obrażenia otrzymuje się za headshoty, czyli tak ta broń umie strzelać headshoty. No niemożliwe, snajperka umie strzelać headshoty, no nieprawdopodobne. No i ma jeszcze mini krytyczne, ale ich nie będę opisał, bo rzadko kiedy je widziałem, żeby ktoś w ogóle mini krytykami strzelał ze snajperek, więc jakby to pominiemy. Ogólnie odstępność między atakami to 1,5 sekundy, maksymalny czas ładowania strzału to 3,3 sekundy, opóźnienie w ładowaniu siły strzału to 1,3 sekundy i opóźnienie przed strzałem w głowę z przybliżeniem 0,2 sekundy. O co z tym ostatnim chodzi, pewnie wielu z Was się dziwi. Chodzi o to, że gdy przycelujecie i strzelicie komuś headshota w ciągu tych 0,2 sekund, jak przybliżyliście, to nie oddacie strzału headshota. A więc te statystyki właśnie tak się prezentują. Możecie teraz wszystkie dosłownie zobaczyć na ekranie. Co uważam o tych statystykach, są dobre, jakby snajperka to naprawdę dobra broń, ale zaraz ją porównamy. Jeszcze tutaj przytoczę, że ma magazynek 25 i przeładowanie ma pojedyncze, czyli po prostu wystrzeliwuje jeden pocisk, przeładowuje się jeden pocisk, dziękuję bardzo, strzelacie dalej. A więc teraz pora na statystyki łowcy, a więc łowca ma projectile, ma po prostu pociski, które są projectile'ami, tak mogą zostać odbite. Więc tak, bazowe obrażenia to od 50 do 120 w ciało, maksymalnie oczywiście i minimalnie, to jest jak zwykle od 0 do 100%. Krytycznie od 150 do 360%, czyli mniej w normalnej snajperce. Mniej krytyczne tutaj nie będę za bardzo mówił. Odstęp między atakami to jest 1,94 sekundy. Maksymalny czas ładowania siły strzału to 1,0 sekundy oraz utrata celności po 5 sekundach. Ma on amunicji zapasowej 12, magazynek 1, bo tak jakby, no, wiecie o co chodzi. No i przeładowanie jest pojedyncze. Co mogę powiedzieć o tych statystykach? Są ciekawe, mimo że wyglądają na gorsze, to jest wiele różnic pomiędzy tymi dwoma, jak to mogę nazwać, karabinami snajperskimi. Tak wiem, dziwnie to brzmi.
Teraz będę opisywał różnicę łowcy podług karabinu snajperskiego. A dlaczego tak? Bo ciężej, łatwiej mi będzie właśnie opisać różnicę łowcy niż różnicę karabinu, bo karabin jakby jest podstawową bronią, więc po co mam opisywać różnicę tego? No wiecie, o co mi chodzi. Więc dobra, zacznijmy więc tutaj od pierwszej tak naprawdę rzeczy, czyli brak opóźnienia w ładowaniu strzału. Chodzi tutaj o to, że jeśli ładujemy strzał, to nie ma on opóźnienia. Jest to dość ciekawe, bo dzięki temu jest jakby szybciej strzelamy. Strzał jest no szybszy, <laughs> zacznijmy od tego. Ma on szybsze ładowanie strzału o 66%. Jest to dość spora różnica, ponieważ w ciągu sekundy naładujemy całe 100%, gdzie przy normalnym karabinie jest to 3,3 sekundy, więc no dość ciekawe, co nie? Bo możecie naprawdę szybko zaatakować dzięki temu. Strzały z łowcy można podpalić, jest to ciekawy plus, ponieważ te strzały no, są dość dobre i jedyne co robią, to podpalają. Nie wpływa to jakoś mocno na obrażenia, no ale podpala, więc zawsze jakiś plus, co nie? 50% prędkości poruszania się podczas ładowania strzału. Kolejny plus, który jest dość ciekawy, ponieważ gdy mamy karabin snajperski i lunetę, poruszamy się 80 jednostek, a gdy mamy łowcę, poruszamy się 160. Oczywiście, gdy mamy napięty łuk. Posiada on też zabójczą drwinę. Jest to plus, który jakby nie jest jakimś mocnym plusem, ale no, można to powiedzieć, bo w sumie no, jest to wielki plus, bo wiecie, zawsze możecie kogoś zabić z tego przypadkowo. Ma on plus 2% obrażeń dla nienaładowanych strzałów. Wielu z was się pewnie teraz zdziwiło, ale Michu to sprawdzał, tak obejrzałem Micha odcinek przed tym. I patrząc na to racjonalnie, to te obrażenia jak mocno nie wpływają, więc jakby nie przyda wam się to według mnie, ale warto takim czymś wiedzieć, bo czasami takie coś, no nie wiem w sumie, <laughs> nie wiem w sumie po co wam to, nie wiem po co wam ten odcinek, no ale dobra, nieważne. Krytyczne obrażenia wymagają przybliżenia. Jest to jedyny plus, który jakby przeważa nad snajperką łowcą z bliskich i średnich dystansów, ponieważ nie potrzebujecie lunety, żeby trafić headshota. No i tutaj mamy pierwszy minus, czyli brak lunety. Przez co jak strzelacie na daleko, to jest bardzo mała szansa, że kogoś zabijecie. Chociaż szczerze powiem wam, że ci spamerzy, którzy siedzą na forcie, na tych balkonach i nawalają z tego łowcy, to w sumie trafiają i tak więcej headshotów niż ja, więc nie wiem, czy się śmiać, czy płakać w sumie. Minus 20% maksymalnych obrażeń. Chodzi tutaj o naładowane strzały w głowę. 360 jest dla łowcy, 450 dla normalnego karabinu. Czy to jest duża różnica? Szczerze nie, ale jest to różnica, gdyby na przykład, gdybyście atakowali takiego grubego na pełnym jakby uberze, więc no czasami warto pomyśleć, ale w sumie nie zawsze to jakoś i tak się, nie zawsze jakoś to dobrze działa, więc powiem wam, że te minus 20% maksymalnych obrażeń to nie jest dużo. Jakby no, jakby to też działa w stronę taką, że macie 120 zamiast 150 obrażeń w ciało. Czy jest to dużo? Powiem, że tak, bo wcześniej mogliśmy po prostu bodyshotować no, skauta, szpiega, snajpera, a teraz tak nie ma, ale no nie zawsze to... No powiem wam tak, to minus 20% obrażeń nie zawsze się czuje, ale czasami się czuje po prostu. Odstęp między strzałami zwiększony o 0,44 sekundy. Jest to ciekawe, ponieważ kiedy już wystrzelimy, to z snajperki szybciej wystrzelimy, tak jak, no wiecie o co chodzi, niż z łowcy, ponieważ prawie 2 sekundy aż musimy czekać na wystrzelenie kolejnej strzały, więc powiem wam, że to bardzo zauważalne jest, przez to często się bierze na przykład Siekwondo i Buszę, albo bierze się często jakiś karabin na drugi slot, znaczy karabin, wiecie, te takie pistoleciki, więc powiem wam, że no z tym akurat jest ciężko. Zbyt długie naciąganie cięciwy sprawi, że strzał będzie niecelny. Po 5 sekundach po prostu naciągnięcie tego. To jest tak, że jak celujecie z snajperki, to możecie w nieskończoność celować, cel wam się nie zmieni, po prostu możecie strzelić tego headshot. A tutaj po około 5 sekundach tak naprawdę wasz strzał poleci w niekontrolowany sposób, gdzie chyba praktycznie w ogóle nie macie szans na trafienie wtedy. Więc trzeba z tym bardzo uważać. Polecam wam tutaj używać prawego przycisku, który wam dezaktywuje jakby naciąganie cięciwy, dzięki czemu możecie dezaktywować to i po prostu naciągnąć na nowo. Minus 48% amunicji dla broni głównej to też jest dość spory minus, ponieważ tylko 12, 13 w sumie pocisków jest właśnie w łowcy. To się wydaje i tak sporo, jak na to, co ten łowca umie i potrafi robić, ale powiem wam, że jest to bardzo często zauważalne, gdzie nagle skończy wam się amunicja. Oczywiście po zabitych graczach jest amunicja, ale ja bym tego aż tak nie brał, bo rzadko kiedy aż tak podchodzimy do kogoś. Ale wiecie, i tak są paczki z amunicją, więc to nie jest jakiś bardzo, bardzo trudny do ogarnięcia rzecz, więc... Ogólnie ma też szereg innych wad, które są pomniejsze, jednakże powiem wam, że przez to właśnie te karabiny snajperskie są częściej wybierane. Chodzi tutaj głównie o to, iż tak naprawdę może ta strzała zostać odbita, chociaż rzadko kiedy to się zdarza, bo ta strzała i tak leci dość szybko. Potrzebuje ona czasu, żeby dojść do celu. To jest akurat i plus, i minus, bo możecie to po prostu wystrzelić i schować się za ścianę, przez co jak wiecie, że tam przeciwnik będzie chodził, to i tak możecie strzelić headshota. No ale tutaj jest właśnie problemem to, że to musi dolecieć, więc to nie jest jak karabin, że od razu wyceluje się w głowę. Przez to tacy prosi mają o wiele trudniej grać niż takim łowcom. Strzały ogólnie widać, więc tak naprawdę przeciwnik może wiedzieć, że my strzelamy właśnie z łowcy. Jeśli nie będziemy tego dostatecznie ładować, to strzała będzie opadać. Jest to spory minus i powiem wam, że bardzo to widać. To będzie nawet przy pełnym naładowaniu tak naprawdę ta strzała opada, więc musicie leciutko nad głową tak naprawdę celować, przez to no, ta broń jest lepsza na średnie i małe dystanse.
A więc na podsumowanie powiem wam, czym ja częściej gram, czym mi się lepiej gra, co polecam bardziej, co jest lepsze i ogólnie chciałem w tym filmie jakby docenić łowcę, bo naprawdę dobra jest to broń. Jednakże częściej gram normalnym karabinem snajperskim, ale powiem wam, że łowcą mi się lepiej gra. Ogólnie nie jestem dobry w headshotach, przez to może dlatego, że gram w oknie i dosłownie headshoty ledwo co widzę, ale no tak jest czasami. No i łowcą mi się po prostu prościej gra, jest prostszą bronią. Według mnie. Najlepiej jest się po prostu nauczyć sydnejskim spiaczem, potem przejść do normalnej snajperki, a potem sobie po prostu sobie potrolować właśnie łowcą, bo łowca nie jest taki zły, jest dość dobrą bronią. Ogólnie oczywiście, że jest lepszy karabin snajperski, tutaj nie ma co powiedzieć, bo no, headshoty bez żadnego problemu, 150 w headshocie, no naprawdę dobra, dobra broń wam powiem. Jednakże ja tu się chcę pochylić, bo łowca też ma swoje plusy, które w nieznacznym stopniu w niektórych sytuacjach przeważają. Więc według mnie czasami warto się pochylić nad graniem właśnie łowcą, ponieważ może on wam uratować dupę w wielu sytuacjach, plus jest bardzo dobry na atak ładunek, więc bardzo go polecam wtedy. Jest dość ciekawy wtedy, więc no. Więc to na tyle, taki szybki odcineczek, niby go zapowiadałem, niby nie, niby miał taki wielki być, niby nie, ale powiem wam, że jakoś nie za bardzo ostatnio chce mi się nagrywać, pewnie przez to daily. No więc to na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku, na razie, cześć.